Cześć, tu Wojtek Wiśniewski z kanału Finansowy Excel. Serdecznie witam Cię na szóstym filmie o funkcji ADR.POŚR, czyli adres pośredni. W poprzednich pięciu filmach pokazywałem Ci różne triki związane z funkcją adres pośredni. Również komponowaliśmy użycie funkcji adres pośredni z innymi funkcjami, jak funkcją na przykład adres, podaj pozycję, funkcja tekst czy liczba kolumn, a także stosowaliśmy narzędzie Excela lista wyboru, gdzie wybieraliśmy odpowiednie dane do naszego raportu. Ten film jest kontynuacją filmu poprzedniego, ale pokazuje Ci nowe możliwości funkcji adres i adres pośredni. Dlatego bardzo ważne jest, żebyś przed obejrzeniem tego filmu koniecznie obejrzał poprzedni film. A w tym filmie pójdziemy o krok dalej, ponieważ po wyborze rodzaju towaru, czyli będziemy mieli tutaj, zobacz co jest naszym towarem, są tutaj komputery sprzedawane w poszczególnych miastach. Raz będziemy szukali sprzedaży wybranych z listy komputerów i będziemy szukali sprzedaży w poszczególnych miastach, a także będzie nas interesował zakres czasowy sprzedaży, czyli w miesiącach na przykład od pierwszego do czwartego, od drugiego do ósmego. Uzyskamy to za pomocą funkcji suma, która pokaże nam, jaka była sprzedaż czasowa określonego typu komputera w określonym przez nas mieście. Nasz raport sprzedaży będzie wyglądał następująco. Po wybraniu rodzaju towaru, czyli rodzaju naszego komputera, określimy zakres miesięcy, który nas interesuje pod względem sumowania wyników, czy to pod względem ilości, czy wartości. Dane sprzedażowe pobierzemy z poszczególnych arkuszy. Na początku utworzymy listę wyboru z naszym towarem, które sprzedajemy, kartę dane, następnie narzędzie danych i mamy tutaj zakładkę poprawność danych. Klikamy, rozwijamy poprawność danych jeszcze raz. W ustawieniach mamy kryteria poprawności dozwolone i szukamy listy. Mamy listę, źródło i wybierzemy sobie nasze towary, czyli komputery do sprzedaży. OK. I mamy zakres miesięcy do analizy. Będziemy wpisywali zakres miesięcy, czyli na przykład od pierwszego do pierwszego miesiąca. Na razie weźmiemy, zostawimy. I tu będziemy chcieli uzyskać już sumę sprzedaży w poszczególnych regionach. Jak to zrobimy? Zobacz. Będziemy chcieli sumować na przykład ilość z Lublina. Suma od pierwszego do czwartego miesiąca. Mamy suma Lublin, wykrzyknik, bo mamy odniesienia do arkusza innego niż w którym jesteśmy i zakres. I to samo zrobimy w naszym rozwiązaniu zadania, tylko zrobimy model automat, żeby nam wybierał kod produktu, czyli nasz laptop, zakres do analizy oraz region.
I powstała z tego suma z tych miesięcy, które mamy do wyboru. Ok, przejdziemy teraz do przykładu. Zastosujemy tu funkcję adres na początku. Adres. Numer wiersza. Będziemy chcieli znaleźć numer wiersza, w którym znajduje się nasz poszukiwany towar laptop. Pamiętaj przy tym, że wszystkie arkusze odnośnie sprzedaży poszczególnych miast mają taki sam układ. Zastosujemy tu funkcję oczywiście podaj pozycję. Towar z naszej wybranej listy. W tym przypadku jest to laptop firmy HP, komórka C3. Blokujemy komórkę bezwzględnie, bo będziemy musieli przesuwać ją w dół i w prawo. Gdzie szukamy? Zaznaczamy całą kolumnę w pierwszym arkuszu. Układ jest taki sam poszczególnych arkuszy. Blokujemy kolumny. Dopasowanie dokładne. I OK, mamy pierwszą część naszej formuły. Przechodzimy do drugiego argumentu. Drugim argumentem jest numer kolumny. Również zastosujemy tu oczywiście funkcję podaj pozycję. Ale teraz zobacz, co musimy znaleźć. Wezmę sobie tu apostrof, żeby przejść do naszych danych. Zobacz, jaki mamy układ. Skopiuję sobie i wkleję tutaj. W nagłówku mamy ilość bądź wartość z numerem miesiąca, zerem wiodącym, to znaczy gdy numer miesiąca nie składa się z dwóch cyfr, na przykład październik, listopad, grudzień, automatycznie jest dopisywane 0 przed numerem jednocyfrowego miesiąca. Powrócimy do naszej funkcji. Szukamy ilość, bo będziemy zmieniali ilość i wartość, widzisz, w kolumnach. Musimy zablokować wiersz, ponieważ będziemy przesuwali w dół, ale musimy jednocześnie mieć odblokowane kolumny, dlatego że będziemy chcieli przesuwać wartości z ilości na kolumnę wartość. Ale chcemy, żeby nam się przesuwała zawartość kolumny ilości na wartość, więc zablokujemy tylko wiersz. Tutaj podaj pozycję, szukamy ilość i dajemy znak enda. I teraz musimy dodać, żeby mieć konotację 0,1, musimy zastosować tu funkcję tekst. Czyli wpisujemy tekst. Wartość blokujemy i w następnym argumencie musimy zastosować formatowanie niestandardowe w cudzysłowie 00. W poprzednim filmie pokazywałem Ci dokładnie zasadę tego zapisu. Tu jeszcze jeden cudzysłów, ale musimy zamknąć funkcję pod pozycję. Gdzie szukamy? Zaznaczymy sobie cały wiersz. Tu mamy ilość i tam będzie w następnym zakresie będzie wartość. Zaznaczymy sobie cały wiersz, blokujemy.
Typ porównania 0 i mamy ilość. Musimy teraz wrócić do funkcji adres i mamy tu odwołania bezwzględne, względne. Wszystko jedno, możemy względne dać i tak zablokowaliśmy tutaj odpowiednio nasze formuły. Styl A1. I teraz bardzo ważna, istotna rzecz. Region, wybieramy nazwę naszego arkusza, czyli Lublin, komórka B8, blokujemy kolumnę. OK.
Mamy pierwszą część naszej formuły.
Lublin. C5, Świdnik C5, Puławy C5, Chełm C5.
I teraz, żeby przekonwertować adres na wartość komórki, musimy zastosować funkcję adres pośredni i zagnieździć w niej funkcję adres.
I mamy adres pośredni. Mamy ilość i tu przesuwając mamy wartość.
Ale naszym celem jest otrzymanie sumy sprzedaży ilościowo i wartościowo wybranego towaru w określonym mieście, ale w określonym również zakresie miesięcy od do. Na razie mamy pierwszy element naszego zakresu, czyli od. Teraz przejdziemy do wyliczenia sumy sprzedaży w naszym zakresie miesięcy.
Czyli równa się suma. I teraz skopiujemy sobie
formułę, którą do tej pory napisaliśmy, począwszy od adres pośredni. Wstawiamy dwukropek i następnie wklejamy naszą skopiowaną formułę. Rozwinę pasek formuły, żeby cała nasza formuła była widoczna.
I zobacz, co tu musimy zmienić.
W obecnej formule mamy tylko okres początkowy, nie mamy okresu końcowego. Czyli drugą część formuły po dwukropku musimy odnieść do okresu końcowego.
Musimy zamienić
adres w komórce
C4. Musimy przejść teraz do D4 i tu musimy zamknąć nawias. OK. I zobacz. Wszystko nam działa.
Sprawdzimy, czy nasz model działa. Ustawimy sobie zakres miesięcy od 2 do 4.
Sprawdzimy Lublin HP.
Lublin od drugiego miesiąca do czwartego. Mamy ustawiony zakres, mamy ustawiony rodzaj towaru i zobacz, ilość i wartość. Ilość sprzedanych sztuk 1908, a wartość sprzedanych sztuk 6 710 961. W tym okresie od drugiego do czwartego miesiąca. Przejdziemy teraz do sprawdzenia. HP Lublin od drugiego do czwartego miesiąca 1908, zgadza się. Przejdziemy, sprawdzimy jeszcze wartość. Od drugiego miesiąca do czwartego 6 710 961. I to się zgadza z naszym wynikiem w tabeli raportu.
Jeszcze zmienimy sobie komputer Acer. Zmienimy sobie miesiące od trzeciego do ósmego miesiąca i weźmiemy sobie miejscowość Zamość. Komputer Acer od trzeciego do ósmego miesiąca to jest 4646 sprzedanych komputerów, 4646 komputerów i wartość 15 580 057. Sprawdzimy zaraz. Acer. Mamy tutaj 15 580 057. Zgadza się. Widzisz, jak bardzo szybki sposób można zrobić bardzo efektowne raporty i również dashboardy menedżerskie, stosując funkcję adres i adres pośredni.
Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli spodobał Ci się film, proszę Cię o lajka i o udostępnienie filmu przynajmniej jednej osobie. Zachęcam Cię do obejrzenia również innych filmów na moim kanale Finansowy Excel. Pamiętaj, w każdy czwartek o godzinie 12 nowy film z Excelem jako głównym bohaterem na moim kanale YouTube. Zasubskrybuj mój kanał, a będziesz informowany o moich najnowszych filmach. Serdecznie Ciebie zapraszam i mam nadzieję, że widzimy się już w następny czwartek.